Nie wiem, kto odpowiada w wydawnictwie granna za przesyłanie paczek P R-owych do recenzentów, ale <laughs>
Ale tej osobie należy się premia miesięczna w skali premii rocznej, naprawdę.
kiedy otrzymałam paczkę, otworzyłam, zobaczyłam, że mamy tam miodek. Miodek, polski miodek w polskiej grze i nasiona kwiatuszka, który jest pszczółko przyjacielski, ponieważ pszczółki lubią zbierać właśnie nektar z tych kwiatuszków.
I to, i to trzy różne, trzy różne rodzaje.
To pomyślałam, o, a jak moje koty się ucieszyły, kiedy nagle poczuły, że tam jest jakieś zielsko. O, cię kręcę, były totalnie wkręcone.
Facelia działa na koty prawie jak kocimiętka.
Cześć, z tej strony Karolina, kanał Gryffinka.
Oraz Krzysiek.
Serdeczne dzięki tutaj wydawnictwu granna za przekazanie cud miód do recenzji. Będziemy tutaj grać od dwóch do czterech osób. Sugerowany wiek gracza to sześć plus.
A czas rozgrywki to około trzydzieści minut.
Mierzyć się tutaj będziemy ze zbieraniem miodku z różnych uli i jest to gra bazująca na mechanice memory. Rozpoczynając jednak od wykonania, należy od razu napomknąć, że oprócz folii, która
Otula całe pudełko, to tak wiecie, żeby ktoś w sklepie nie otwierał zawartości. Taka standardowa folia. Oprócz tego w grze jest sam papier i drewno. Nie ma ani grama plastiku.
jest totalnie eco-friendly, co się szanuje i no wielkie, chylimy czoła po prostu wydawnictwu, że wychodzi naprzeciw temu, co jest ważne w dzisiejszych czasach.
Nawet woreczków strunowych nie ma w środku, tylko zamiast tego są takie papierowe woreczki, podobne jak śniadaniowe, tylko że w wersji mini.
Sugerowana cena detaliczna tej gry to sześćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt pięć, ale na naszym ulubionym sklepie z planszówkami, czyli na Ale Planszówki, znalazłam ofertę za czterdzieści jeden złotych. W opakowaniu znajdujemy sporej wielkości sześciokąty, heksy, na których będziemy mieć różne rośliny, z których będziemy zbierać nektar, bo będziemy tutaj pracowitymi pszczółkami, które w odpowiednich okresach w roku będą zbierać konkretne nektary.
Mhm.
Mamy tutaj dwa warianty, rywalizacyjny i kooperacyjny. W rywalizacyjnym każdy z nas będzie zbierał e, nektarek, kwiatuszki do siebie, natomiast w kooperacyjnym będziemy układać e, zebrane kwiaty na taką przeuroczą.
Tablicę? To, to wygląda troszkę jak daszek ulu.
Przygotowując rozgrywkę, rozkładamy siedem uli naokoło toru czasu, po którym będzie się poruszał pszczelarz i będzie pokazywał nam, co konkretnie w tej chwili będzie kwitnąć i co będziemy mogli zebrać. A wokół tych siedmiu uli będziemy układać sześć heksów, sześciokątów, na których będziemy mieć roślinki. Z tych roślinek nasze pszczółki będą zbierać nektar. Niektóre z nich jednak mają zagrożenie na sobie, więc nie można być chciwym Nie można chcieć e, jakby sprawdzić jak najwięcej, tylko e, strategicznie wybrać moment, w którym należy się wycofać i po prostu położyć swoją pszczółkę na danym kwiatku.
Jeżeli odkryjemy pierwsze zagrożenie, nic strasznego się nie dzieje, możemy dalej odsłaniać roślinki. Problem rozpoczyna się, gdy odsłonimy drugie zagrożenie. Wtedy nie możemy wyłożyć żadnej pszczółki, no bo te biedne się boją i wcale nie chcą lądować na tych kwiatkach.
W swojej turze możemy odkryć trzy kafelki, pod warunkiem, że nie miały zagrożenia. I na koniec tury, czyli tak jakby zwieńczając naszą turę, będziemy wykładać nasze pszczółki, o ile będziemy chcieli.
O ile chcemy, dokładnie.
O ile będziemy chcieli.
Mhm.
Czyli jeżeli pszczelarz jest na sezonie, w którym kwitnie rzepak, a ja mam odkryte dwa rzepaki, no to myślę, że no, logicznym by było zostawienie pszczółek właśnie na rzepaku. Kiedy pszczelarz zaś zejdzie z rzepaka i pójdzie dalej, zbieramy wszystkie kafelki z rzepakiem, które mieliśmy zaklepane wcześniej na planszy.
Mhm.
Pszczółki wracają nam do puli i możemy ich ponownie używać, zbierając kolejne nektary. Wygrywa osoba, która będzie miała najwięcej kafelków, ale, ale można zdobyć dodatkowe punkty za zbieranie kafelków e, różnych kwiatków.
Tak jest.
W sensie, jeżeli zdobędziemy cały set,
Mhm. To taki gracz otrzymuje znacznik słoika z miodem i to na koniec gry jest warte dodatkowe dwa punkty.
w wariancie kooperacyjnym będziemy próbować w jakiś sposób powstrzymać niedźwiedzia, który będzie kradł nasz nektar. Myślę, że tutaj ten wariant kooperacyjny fajnie zadziała przy młodszych dzieciach, które nie będą się kłócić, tylko będą działać wspólnie naprzeciwko wyzwaniu i będą razem tworzyć tą cudowną tablicę, ten cudowny ul właśnie z nektarem.
Tak, bo... Mhm.
Graliśmy w Cudmiód wiele razy, e, w dwójkę.
Mhm.
Graliśmy też w czwórkę. W czwórkę jednak poszło dużo szybciej.
Gra trwa pełne dwa okrążenia pszczelarza wokół toru czasu.
Grając w cztery osoby, jednak tego czasu było tak jakby, nie wiem czy za dużo, czy za mało, na pewno kafelków było za mało. W sensie w pewnej chwili zaczęło brakować, już nie było czego szukać i skończyliśmy rozgrywkę tak na dobrą sprawę po półtorej obrotu.
Mhm.
Nie dokończyliśmy. Nie dokończyliśmy roku, bo nie było już czego szukać. Po prostu na planszy, na planszy zostały same jabłonie, tudzież lipy, a nam zależało akurat wtedy na zupełnie czymś innym, na wrzosie.
Na przykład.
Jest to bardzo taki przyjazny wariant memorków. Mamy tutaj sporą dozę taką edukacyjną. Jedyne, co mnie troszeczkę kłuje w oczy, jest to, że mamy tutaj łacińskie nazwy. Jeżeli dzieciaki, takie sześcioletnie powiedzmy, będą chciały sobie w to zagrać, to będą chyba potrzebowały pomocy dorosłego, bo będą mówić, to bym chciała, albo to bym chciała, czy to bym chciał.
Mhm. Te nazwy, te nazwy nie są jakoś tak specjalnie łatwe do, do wymowy, a wymawiając facelia można naprawdę głupie wyrazy stworzyć.
Mhm. Przeurocze pomyłki. Na końcu instrukcji mamy opisane, kiedy konkretnie dana roślina kwitnie, od czego wzięła się nazwa niedźwiedź. Tak, wiecie od czego?
Bo to jest niedźwiedź.
Od picia miodu.
Teraz by się wyjaśniło, dlaczego Kubuś Puchatek to bardzo lubił miodek.
Ale granna już ma to do siebie, że ona właśnie stawia na takie walory edukacyjne i w wielu tytułach są właśnie tego typu objaśnienia.
Tak, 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 tak. Cud Miód jest to raczej gra do jakiegoś tam wieku. Nie powiedziałabym, że piętnastolatkowie czy szesnastolatkowie siądą do y, memorków i będą z przyjemnością odkrywać kolejne nektary y, z kwiatków.
Hmm.
Mm, Okej, może ich to zaciekawić, ale myślę, że to nie będzie dla nich jakieś takie wyzwanie, tak? Ale dzieciaki właśnie sześć plus, tak? Myślę, że do jedenastu, dwunastu lat powinny się naprawdę zająć i wkręcić yy, na przykład w walkę z niedźwiedziem. Wykonanie tej gry jest bardzo dobre. Mamy tutaj plansze, mamy tutaj kafle, dosyć spore, mamy drewniane elementy. Jedyne, co mnie tutaj razi, to jest tak.
To te figurki miśka i pszczelarza. No kurczę, e, granna się postarała o to, żeby zagar- ogarnąć drewniane pszczółki. Zabrakło, nie wiem, czy chęci i ochoty na to, żeby ogarnąć miśka i, i pszczelarza. To byłby fajny dodatek.
Na pewno też wyzwaniem będzie znalezienie kafelków, żetonów, które nie będą miały zagrożenia i nie odpaść przy okazji, bo...
Bo jakby nie patrzeć, tych kafli jest całkiem sporo e, z, w naszej całej puli i łatwo jest je odkryć.
Mhm.
Grając z młodszymi dzieciakami można tak jakby wirtualnie wyłączyć tę funkcję, tak żeby nie zrazić dzieci po prostu do gry.
Jeżeli jesteś rodzicem, poszukujesz czegoś na kształt memorów, yy, chcesz zarazić dziecko yy, takim eko spojrzeniem na świat i tym, że jednak ten temat pszczół i yy, ich funkcji w naszym życiu, bo nie czarujmy się, pszczółki są bardzo ważne i zawsze jak coś paski wpadnie do domu, to ja się pytam Krzysztofa, czy to jest osa, czy to jest pszczółka. Jeżeli to jest pszczółka, to nakazuję ją wygonić za okno. Jeżeli to jest...
A jeżeli to jest osa, to nakazuję wsadzić ją pod kapcia.
Niekoniecznie, ale wiesz, pszczółkę należy wypuścić.
A z osą rób co chcesz.
A szerszenia? Nie wiem, należy uciekać.
Spalić. Miotacz ognia. Mam w szafie.
Za tę cenę, za tę jakość, za ten fan z rozgrywki, bo my też graliśmy po nocach w dwójkę i było całkiem przyjemnie, nawet jak graliśmy rywalizacyjnie i pomimo tego, że nieraz ktoś komuś skubnął e, kafelek, no to może znajdę sobie następny, tyle. Także jeżeli czegoś takiego szukacie, to polecamy. Ja przynajmniej polecam. Ty polecasz?
Polecam.
No, polecasz. Na naszych social mediach odbyła się sesja tej gry oraz unboxing, więc wszystkie linki zostawię Wam w opisie. Zachęcam również do komentowania. Dajcie znać koniecznie, co myślicie o Cudmiód, czy graliście i czy Wasze dzieciaki lubią tego typu gry. Czekamy również na łapki w górę, na subskrypcję, na kliknięcie w dzwonek. Do tysiąca już mało brakuje. Do tysiąca już mało brakuje.
Bardzo mało.
Może coś? Może jakiś konkurs? Po tysiącu, co? A na chwilę obecną będziemy się żegnać. Życzymy Wam miłego dnia. Do następnego materiału. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!
Cześć.